Jaki produkt zyska miano najlepszego i najgorszego źródła białka? Na co uwagę zwracają dietetycy? Ja nazywam się Kuba Woźniak, jestem doktorem od odchudzania i od 9 lat pomagam podopiecznym osiągać ich cele. Zdrowotne, jak i sylwetkowe. Dzisiaj sprawdzimy, które produkty są niedocenianym, a które przecenianym źródłem białka. Powiem Ci, które produkty naprawdę warto mieć w swojej diecie i dlaczego dietetycy tak bardzo zwracają uwagę na ten konkretny element diety. Specjalnie dla Ciebie przeanalizowałem produkty i jestem pewien, że po obejrzeniu tego filmu już nigdy nie będziesz mieć wątpliwości, co włożyć do swojego koszyka. Zanim przejdziemy jednak do oceniania produktów, musisz poznać prawdę na temat białka. Białko jest składnikiem każdej komórki ludzkiego ciała i pełni szereg funkcji. Buduje mięśnie, hormony, przeciwciała czy enzymy. I co ważne, dostarczanie go w odpowiedniej ilości z jakościowych źródeł powinno interesować nie tylko osoby trenujące na siłowni, ale tak naprawdę każdego z nas. To czy wystarczy codziennie jeść kurczaka z ryżem i zapijać go szejkiem białkowym? Dzisiejszy rynek oferuje nam mnóstwo produktów, dzięki którym Twoja dieta może być bardziej różnorodna i odżywcza niż kiedykolwiek. W ocenie źródeł białka będę brał pod uwagę po pierwsze zawartość białka na 100 gramów, kaloryczność danego produktu na 100 gramów, udział pozostałych makroskładników oraz obecność składników odżywczych oraz zastosowanie produktu. Ważny też będzie dla mnie ogólny parametr zdrowotny danego produktu. Następnie każdy produkt ocenię w skali od 1 do 6, gdzie 1 oznacza słabe źródło białka, a 6 oznacza najlepsze źródło białka. Chciałbym, żebyście ten ranking bardzo dobrze zrozumieli. Nie będę oceniać per se prozdrowotność każdego produktu, bo pod tym kątem ranking wyglądałby nieco inaczej. Tutaj będę skupiał się na tym, jak oceniam dany produkt w kontekście jego źródła białka w konkretnym momencie. Czyli na przykład jest kolacja i musimy jeszcze dobić 40 gramów białka, bo zapomnieliśmy o nim w poprzednich posiłkach. To będzie w tym rankingu dla mnie najważniejsze. Zaczynajmy. Pierwszym ocenianym produktem są parówki berlinki, które przez to, że mają ponad 200 kalorii, mają 18 gramów tłuszczu i tylko 13 gramów białka oraz 2,5 grama soli. No niestety pewnie nie zdziwię Was, że w moim rankingu mają jeden punkt, czyli są jednym z najgorszych źródeł białka, po jakie możecie sięgnąć. A co ciekawe, u wielu ludzi te parówki lądują na talerzu na śniadanie chociażby codziennie, więc zdecydowanie jest to dla mnie odradzany produkt jako źródło białka, jak i pod kątem prozdrowotnym. Są naprawdę lepsze źródła białka i są jeszcze lepsze parówki do wyboru, chociażby w Lidlu czy w Biedronce. Już ponad 70 tysięcy podopiecznych Respo wie, co kupować i mają pewność, że ich dieta jest odpowiednio zbilansowana. Nie tylko w białko, ale we wszystkie niezbędne składniki odżywcze. Jeśli Ty również chcesz otrzymać odpowiednio dopasowaną dietę, dołącz do Respo. Link znajdziesz jak zwykle w opisie. Kolejnymi produktami, a raczej grupą produktów są ogólnie batony proteinowe, które mają często około 400 kalorii, nawet więcej na 100 gramów i przy tym nawet sporo białka, bo około 30 gramów na 100 gram produktu. Jednak z uwagi na wysokie przetworzenie, z uwagi na wysoką gęstość energetyczną i z uwagi na multum dodatków, jakie w sobie zawierają, nie mogę im dać też lepszej oceny niż 1. W mojej ocenie to nie są dobre źródła białka, już lepiej, żebyśmy zjedli taki baton, na jaki mamy ochotę, a białko dobij w normalnym posiłku jakimś innym produktem, między innymi takim, jaki będę niedługo polecać.
I teraz przechodzimy do kolejnego produktu, pierwszego naprawdę polecanego, to jest świeży schab wieprzowy, który zawiera około 23 gramy białka i około 4 gramy tłuszczu. Co za tym idzie, ma około 125 kilokalorii, więc niezbyt dużo jak na tą dawkę białka. Dlatego w moim rankingu ma całe 6 punktów, czyli maksa. Nie jest to idealny produkt wysokobiałkowy w tym rankingu, ale już naprawdę zalicza się na tą porządną szósteczkę. Kolejny produkt to tuńczyk w sosie własnym, wiecie, ten taki klasyczny z puszki. On ma około 107 kalorii, więc naprawdę niedużo, a przy tym dużo białka, bo często 26 gramów białka na 100 gramów takiego produktu, więc pod tym kątem naprawdę ten tuńczyk bardzo dobrze stoi. Ma też bardzo mało tłuszczu, bo często około pół grama na 100 gramów. Jednak największym jego minusem jest zawartość soli, która często wynosi między 1,5 a 2 gramy na 100 gramów. Stąd też nie możemy sięgać po ten produkt zbyt często, bo po prostu ma tej soli zdecydowanie za dużo. W takiej puszce często będzie ponad 3 gramy soli na całe opakowanie. Dlatego ode mnie solidna czwóreczka, bo jednak jak chcemy dobić białko, no to ten produkt ma go dużo, jednak na tą sól trzeba uważać. Kolejnym produktem jest odżywka białkowa, czyli produkt, który stricte z tym białkiem się kojarzy. Ona ma najczęściej 400 kilokalorii na 100 gramów, przy tym 75 gramów białka, więc to jest taki, można powiedzieć, koncentrat odżywki białkowej. I w sumie skrót WPC to właśnie oznacza, czyli Whey Protein Concentrate, czyli koncentrat białka serwatkowego, tak w skrócie. Przy tym ma niewiele węglowodanów, bo najczęściej około 9 gramów i niewiele tłuszczu, bo około 6 gramów, więc głównie ta kaloryczność pochodzi z białka. I w mojej ocenie jest to bardzo dobry produkt, jeśli chodzi o uzupełnienie białka. Największym minusem związanym z tym produktem jest ewentualnie dodatek dodatków smakowych i też słodzika, ale w gruncie rzeczy jest na to miejsce w naszej diecie. Tak naprawdę w określonej ilości dodatki do żywności nie szkodzą, więc ode mnie naprawdę solidna szósteczka. Też głównie dlatego, że jest to bardzo wygodne źródło białka. Jeśli na przykład jesteśmy w biurze, czy w trasie, czy na mieście, to zrobienie sobie takiej odżywki białkowej jest naprawdę szybkim, praktycznym rozwiązaniem w celu uzupełnienia białka, stąd też 6 punktów ode mnie. Kolejnym produktem jest 1,5% mleko i od razu odpowiadam, te 1,5% oznacza ilość tłuszczu na 100 gramów takiego produktu i tutaj wybrałem specjalnie takie mleko, które jest mniej tłuste. Dzięki temu takie mleko zawiera 47 kilokalorii i 3,4 gramów białka. Niestety z uwagi na zawartość dodatkową węglowodanów i tego tłuszczu, no jednak nie będzie stanowić dobrego źródła białka, bo zauważcie, że większość tutaj kalorii pochodzi z węglowodanów, więc samo przez się to nie jest zbyt dobre źródło białka. Po prostu chcąc nabić na przykład 30 gramów białka z takiego produktu, musimy wypić niespełna litr takiego mleka. Myślę, że nikt by tego nie zrobił. Stąd też niestety takie mleko u mnie dostaje tylko 2 punkty. Jest fajnym źródłem białka o wysokiej biodostępności, aczkolwiek jest go dosyć mało.
Kolejnym produktem jest mozzarella light, to ważne, bo będziemy zawierać mniej tłuszczu. Ona zawiera około 160 kilokalorii i 19 gramów białka, czyli naprawdę nieźle. Niestety będzie zawierać też sporo tłuszczu, bo 9 gramów, choć mniej niż jej klasyczna wersja, ale z uwagi na tą kaloryczność tłuszczu dostaje ode mnie 5 punktów, więc jest naprawdę dobrze, to jest naprawdę dobre źródło białka, jednak nie najlepsze.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
Kolejnym produktem jest produkt, który też bardzo często kojarzy się ze źródłem białka, czyli jajka, które zawierają około 140 kalorii i około 12,5 grama białka na 100 gramów. Więc już tutaj widzimy, że tego białka nie ma aż tak dużo na 100 gramów produktu, a przy tym ta kaloryczność jest całkiem spora. I wszystko to zasługa tłuszczu, którego jest niespełna 10 gramów. I z uwagi na to właśnie, że jajka są dosyć kaloryczne, zwłaszcza jeśli chcemy ich zjeść na tyle, żeby na przykład dobić sobie 30 gramów białka w posiłku, jajka mają ode mnie piąteczkę. Czyli nie najwyższy rating, ale nadal bardzo, bardzo wysoko i nadal uważam, że jajka są bardzo dobrym źródłem białka. Kolejnym produktem jest twaróg półtłusty, który zawiera 132 kalorie i około 19 gramów białka na 100 gramów, więc całkiem nieźle pod tym kątem nam to wygląda. Taki twaróg też zawiera niecałe 5 gramów tłuszczu. W związku z tym ma u mnie solidną piąteczkę w naszym rankingu, głównie dlatego, że ma nadal niezbyt dużo kalorii, niestety całkiem sporo tłuszczu jak na tą kaloryczność, ale z uwagi na to białko, na ilość białka, jak i na jego biodostępność, naprawdę solidna piąteczka. Kolejnym produktem jest fasola czerwona konserwowa, która zawiera około 80 kilokalorii na 100 gramów i 5 gramów białka, więc już zwróćmy tutaj uwagę, że mówimy o produkcie mniej kalorycznym, ale też takim, który zawiera mniej białka w 100 gramach produktu. Niestety ta kaloryczność nie wynika tylko z białka, bo taka fasola ma 13 gramów węglowodanów i pół grama soli na 100 gramów, więc jest dosyć problematycznym produktem, jeśli chodzi o nabicie dużej ilości białka. Stąd też dostaje ode mnie tylko 3 punkty, bo z jednej strony jest bardzo fajnym źródłem białka roślinnego i taką fasolę powinniśmy mieć w diecie. Jednak jak jesteśmy przed decyzją, co zjeść, żeby na przykład dobić to białko, no to jednak tej fasoli byśmy musieli zjeść naprawdę, naprawdę dużo, a przy tym byśmy musieli nabić naprawdę sporo kalorii i sporo węglowodanów przy tym byśmy zjedli. Stąd też nie jest idealnym źródłem białka. Produktem, jeśli chodzi o prozdrowotność, naprawdę bardzo dobrym.
Kolejnym produktem jest soczewica czerwona, ta wiecie, taka sucha do ugotowania, ma około 340 kalorii i 25 gramów białka, więc pod kątem białka naprawdę, naprawdę nieźle, ale zwróćmy tutaj uwagę, że musimy ją ugotować, więc ugotowana soczewica już naturalnie tego białka będzie zawierać około 2,5 raza mniej, jak i kaloryczność też nam istotnie spadnie. Na pewno minusem takiej soczewicy jest duża ilość węglowodanów, bo jest to często 55 gramów węglowodanów na 100 gramów produktu. W związku z tym, jak chcemy zjeść te 100 gramów soczewicy, no to tych kalorii, jak i węglowodanów będzie naprawdę sporo. Jednak pod tym kątem, że jest to dobre źródło białka, roślinne źródło białka, często jego w diecie mamy nieco mniej, możemy tutaj zapanować nad ilością soli w takim produkcie, bo po prostu nie musimy jej na przykład solić podczas gotowania. To ode mnie taka solidna czwóreczka. I czwóreczka tylko i wyłącznie dlatego, że pamiętajcie, że oceniam ten produkt pod kątem stricte źródła białka w naszej diecie, a jednak taką soczewicę trzeba ugotować, to troszkę trwa, no i też sporo kalorii z tą soczewicą przyjmiemy oprócz tego białka. Następnym produktem jest produkt często znienawidzony przez mężczyzn, czyli tofu naturalne, które zawiera około 120 kalorii, przy tym 12 gramów białka. Więc jak widzimy, kaloryczność jest tutaj niska, ale też tego białka nie ma aż tak dużo. Niestety ta kaloryczność nie pochodzi tylko i wyłącznie z białka, bo takie tofu ma około 7 gramów tłuszczu na 100 gramów produktu. Stąd też nie będzie idealnym źródłem białka, jednak jedząc taką kostkę już mamy około 20 gramów w porcji, więc jest naprawdę nieźle. Jednak z uwagi na tą dodatkową kaloryczność z tłuszczy mogę dać temu tofu maksymalnie 5 punktów. Więc mamy tutaj też taki wniosek, że jak idziesz w kierunku diety roślinnej, to tofu dla Ciebie może być jednym z najlepszych źródeł białka w Twojej diecie. Kolejnym produktem jest serek wiejski naturalny, który zawiera około 100 kalorii i przy tym 13 gramów białka, więc naprawdę nieźle, ale pamiętajcie, że serek wiejski będzie zawierać zawsze mniej białka niż stricte na przykład twaróg. Przy tym serek wiejski będzie zawierać około 3 gramów tłuszczu i 3 gramów węglowodanów, więc nie jest aż tak źle. I zważywszy na to, że jest to produkt bardzo praktyczny, bardzo wygodny, w porcji mamy te 25 gramów białka około, no to dla mnie solidna szósteczka. Też wiem, że wielu z Was ten serek wiejski bardzo lubi, więc jak najbardziej po niego sięgajcie. Tutaj też dopowiem, że nie warto kupować serka wiejskiego proteinowego, dlatego że kosztuje dużo, dużo więcej niż jego klasyczna wersja, a tego białka nie będzie aż tak dużo więcej, bo w takim klasycznym macie około 25 gramów, a w tym proteinowym 30 gramów białka. Więc jak tak sobie zważycie cenę co do ilości białka, no to totalnie się nie opłaca, więc ja wybieram zawsze serek wiejski zwykły.
Dalej mamy łosoś świeży, który zawiera około 200 kalorii i 20 gramów białka, więc wygląda naprawdę nieźle, ale zwróćcie uwagę, że kaloryczność tego produktu jest naprawdę spora i wynika ona głównie z tłuszczów, których jest około 13,5 grama. I żebyście mnie zrozumieli dobrze, te tłuszcze są naprawdę super źródłem kwasów tłuszczowych dla naszego organizmu i łosoś to jest ogólnie bardzo zdrowy produkt, ale jak patrzę na niego pod kątem źródła białka, no to nie jest idealny. Dlatego dostaje ode mnie 4 punkty. Głównie z uwagi na tą kaloryczność z tłuszczów. To wcale nie oznacza, że nie macie jeść tego łososia w swojej diecie na co dzień. Jak najbardziej to róbcie, ale pod kątem źródła białka nie mogę dać więcej niż 4 punkty. To teraz czas na najbardziej popularny produkt pod kątem źródeł białka, przynajmniej w moim mniemaniu, czyli pierś z kurczaka, która zawiera około 100 kalorii i przy tym około 23-24 gramy białka na 100 gramów. To naprawdę, naprawdę dobry wynik. Przy tym taka pierś z kurczaka praktycznie nie zawiera tłuszczy i praktycznie nie zawiera węglowodanów. W związku z tym, patrząc na nią pod kątem źródła białka, jest to dla mnie jeden z najlepszych produktów, po jakie możecie sięgać, dlatego ode mnie jest solidna szósteczka. Kolejnym i moim ulubionym produktem produktów białkowych jest skyr naturalny, który zawiera około 64 kalorie, a przy tym 12 gramów białka. I słuchajcie, jak dodamy do tego informację, że taki mały skurczybyk przy tym wszystkim ma tylko 4 gramy węglowodanów i 0 gramów tłuszczu, to dla mnie jest absolutnym majstersztykiem, jeśli chodzi o codzienne źródło białka i oczywiście dostaje ode mnie solidną szósteczkę. I lubię go zarówno w tej wersji pudełeczkowej, jak i tej pitnej, zwłaszcza tej pitnej mam wrażenie, bo ona jest dodatkowo praktyczna, bo wiecie, bierzecie sobie taki skyr naturalny w rękę, nawet jesteście na mieście i możecie go wypić, nie wiem, w autobusie, w tramwaju czy w samochodzie. Jak dla mnie super źródło białka i też przyznam, że pod tym kątem wygrywa nawet u mnie z odżywką białkową, po którą sięgam coraz rzadziej, właśnie dlatego, że te skyry się pojawiły na polskim rynku. I tutaj warto podkreślić, że mówię o skyrze naturalnym. Te smakowe będą zawierać więcej cukru, więcej węglowodanów i w tym rankingu byłyby nieco niżej. I ostatnim produktem w moim rankingu będą płatki drożdżowe, które zawierają około 350 kalorii i przy tym 45 gramów białka. Więc jak widzicie, są bardzo dobrym źródłem białka, jednak też bardzo dobrym źródłem węglowodanów, bo często będą ich zawierać około 40 gramów na 100 gramów. Dodatkowo prozdrowotnie tylko powiem, że takie płatki mają naprawdę sporo błonnika, bo około 20 gramów, to też jest ten prozdrowotny czynnik na plus. Jednak z uwagi na to, że nie zjecie ich zbyt dużo w pojedynczym posiłku, bo raczej płatki drożdżowe stanowią dodatek, coś jak na przykład parmezan, który sypiecie na makaron, no to nie będą idealnym źródłem białka, bo muszą stanowić jedynie tło dla innego bazowego produktu w waszym posiłku. Stąd też ode mnie solidna czwóreczka, bo jako dodatek do takich posiłków płatki drożdżowe są absolutnie super. Zaskoczyłem Cię? Daj znać w komentarzu, po jakie źródła białka najczęściej sięgasz i nie zapomnij zasubskrybować kanału Respo po więcej tego typu filmów. Do zobaczenia!